No witamy widzowie.
No witam widzowie, dzisiaj krótki odcinek.
Dzisiaj jest dobra cena owsa. Musimy zawieźć na sprzedaż.
A ja tam tym traktorem jadę.
Ty tym żółtym, tak? Pojedziesz?
No ja tym żółtym.
No to ja wezmę ten czerwony.
Ale ten czerwony to jaki on jest brudny.
No bo wapno było robione w nim.
Gdzie mamy jechać?
Przyczepę weź.
A no tak, przyczepę. Bo ja bez przyczepy pojechał.
Pojechałem.
Bez przyczepy pojechałem.
No. Teraz podjedź, jak ja podjadę, wiesz? Do tyłu, do tyłu, do tyłu. No gdzie ty jedziesz?
To co ty sprawdzasz? A dobra.
No, ładuję zboże ładuję. Teraz ty podjedź ładnie.
Tam czekaj na mnie. Powiedz, kiedy dojść.
No. Dobra. Wciśnij lewą gałkę.
Co?
Wciśnij lewą gałkę.
Lewą? Nie czekaj.
I co, idzie?
Jaką lewą?
Lewą gałkę. Tym, co kierujesz.
A.
Nie, musisz jeszcze raz podjechać, wiesz? Krzywo podjechałeś krzywo. Musisz jeszcze raz.
Ja tędy. A będzie leciało?
Nie, podjedź jeszcze raz. Dookoła przejedź.
Daj, ja podjadę. O, nie odczepiłeś tego. Czekaj.
Krzywo. Krzywo.
Leci?
Krzywo.
A leci czy nie leci? Leci, dobra.
Leci, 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 leci. To to pełna już?
Tak.
To dobra.
Czekaj, muszę zobaczyć, gdzie tu jechać. Czekaj, czekaj, ceny. Gdzie to było? Tutaj. Kolonia.
To w stronę.
Czekaj, muszę zaraz zobaczyć. Aha, o kurczę, aż tutaj.
Gdzie?
Czekaj.
Daleko trzeba jechać?
No nie wiem właśnie, no. Za mną pojedziesz, dawaj.
Daleko?
Kawałek.
To ławek?
Mhm. Podjedź ładnie, zrobimy zdjęcie. No! Jak tak się jeździ?
Matko.
Zrobimy zdjęcie.
No. Co już zrobiłeś?
Czekaj. Dobra. To czekaj, to teraz za mną musisz jechać. Dobra, dawaj.
Właśnie podniosłem do góry.
No, tu uważaj mostek.
Właśnie chciałem spróbować i się udało za pierwszym razem.
Super. Włącz światła.
Dobra.
Tu w lewo.
Ja właśnie z tyłu i przodu.
Samochód jedzie, uwaga. Ale jak ty jeździsz?
No bo tak traktor hamuje.
No to musisz dalej jechać, się odsunąć. Tylko że najgorzej, ja nie wiem, jak tam sprzedać. Kurde, ciężko pod górę jechać.
9, 8, 7. O, jak daje? Tak daje. Ale samochody są lepsze po górze.
No.
Znaczy, jak to mamy przejechać tam? Stój. Kurczę, jak to sprzedać?
O! Prawie łopatą dotknąłem.
Tak? A, tutaj jeszcze nie. A, tutaj musimy jechać. Musimy pociąg wynająć. Źle pojechaliśmy. Ciekawe, czy tędy będziemy mogli przejechać.
Źle.
Chyba będziemy musieli chyba zawrócić, wiesz?
Tak.
Czy tędy przejedziemy?
No dobra, i tędy przejedziemy.
Nie, dobra.
Co nie przejedziemy?
Nie, musimy zawracać.
Matko, czekaj. Bo łopata mi się za...
Dobra, jedziemy. Pojedziemy przez las.
Przez las?
No.
Musimy jechać przez las?
Tak. Tędy.
O! Tędy. O! Ale tu w lesie.
Co tu? Drzwi się obsuły.
Co?
Nic, nic.
Ale ten traktor jest jakiś za szybki,
No.
którym ja jadę.
O kurczę, ale wody dużo.
Gdzie?
Tutaj.
Jechałem jeden...
Tutaj w lewo. Tutaj w prawo.
I teraz jak wrócimy, jest tak daleko.
No. Teraz poczekaj. Muszę się przejść, zobaczyć, gdzie tu muszę wysypać. A, tu jest... Tu to chyba nie. Tutaj.
Nie.
Albo... A, tu wody dużo zalało.
Nie.
Aha, dobra, tam.
Gdzie zalało?
Chyba tam musimy wysypać.
Gdzie zalało?
I... No tam na podwórku.
Ty to w ogóle widzisz? O, zabawka.
No. Pociąg jedzie, to weź.
To pociąg jedzie?
No. Dobra, tutaj musimy wjechać. Jedź ze mną.
Czekaj, bo ty jedziesz już.
Ale my jesteśmy bogaci.
No, a ile mamy pieniędzy?
800 tysięcy.
800 tysięcy?
No.
Jak wysupać?
Poczekaj, stój, stój. Pokaż dla mnie, zejdź. Wysiądź.
O, bo mnie nie pokazuje.
Nie?
Nie, mnie nie pokazuje.
No dobra, odjeżdżaj. Dobra, idziemy, pociąg wezwiemy. Jak to zrobić teraz?
Co?
Nie. Czekaj.
Co zrobić?
No muszę zboże sprzedać. O, jest pociąg, jedzie. Chodź, pociąg jedzie, zobacz.
Widzisz? Czy zatrzyma? O, dobra. No i co? Czekaj.
Ej, czemu ja na tory nie mogę iść?
Czekaj. Zwróć pociąg.
Tata.
Jak to załadować?
A czemu ja nie mogę na pociąg? Czemu ja nie mogę na tory iść?
Nie wiem. Czekaj, no nie wiem, jak tutaj teraz to strzelać.
A ty też nie możesz wejść na tory?
Nie wiem, nie patrzyłem.
Bo ja nie mogę.
Jak to załadować?
Tata.
Słucham.
A ty widzisz pociąg?
Widzę. Czekaj, no i co tu zrobić?
No bo ja nie widzę tego pociągu, żeby on stał.
Nie widzisz? Ja widzę. O, dobra, czekaj.
Nie, nie. Ja nie widzę, żeby on stał.
Nie widzisz?
No nie.
No najlepiej, ja widzę, stoi u mnie, no.
A u mnie nie stoi.
Tak.
Jeszcze nie mogę wejść na tory.
Właśnie zboże. Albo stoi pociąg, to nie możesz.
A ja nie widzę tego pociągu.
Dobra, mamy naładowane. Czekaj, poczekaj na mnie, ja jadę zawiozę zboże, wiesz, pociągiem.
A będziesz długo?
Nie, zaraz, zaraz wrócę.
Ale i tak będziemy gadać.
Tak, no będziemy gadać. Ja zaraz wrócę i wrócimy na gospę.
A jaką stronę ty pojechałeś?
Do góry. Zobaczymy, ile pieniędzy nam my zarobimy.
No. Chyba 9000.
90 tysięcy, zobacz jak ładnie.
90 000.
No. No dobra, dawaj, chodź do doktora, jedziemy.
No właśnie.
Tylko czekaj, musimy zobaczyć, jak tutaj wrócić. Aha, no dobra. Wiem jak.
Będziemy mogli dokupić pole.
O. No to będziemy robić tam.
Może wieczorem.
Jak wrócimy.
No, teraz pojedziemy na rajdy.
No. Ale jeepy to jakie tam brudne. I zamknięte wszystko. I oni tam robili.
No. O kurde. Prawie był wypadek.
No u mnie też. A u mnie już wypadek. No.
Jedziesz?
Jadę. Zielone, zielone,
Chodź.
Ej, my nawet nie musieliśmy jechać przez las?
Nie. Bo inna droga pojechaliśmy.
Czekaj, bo ja tu widzę, a widzisz, gdzie ja na mapie?
Widzę.
No to mówi trochę na mnie to. To mój tak zwalnia.
Miał być krótki odcinek, a wyszedł taki trochę długi.
No. I ja jestem w ogóle od ciebie daleko.
To co tak wolno jedziesz?
No jadę. No to mnie jeszcze był wypadek. I drugi wypadek.
No.
Widzę cię.
No i ja ciebie też widzę.
U mnie pokazane na mapie tyle maszyn, że aż się nie widać.
Tak, no. Dobra, ja tu stoję. Zaparkuj obok mnie i będziemy kończyć odcinek.
Ale widzowie, później też będziemy robić i będziemy i zobaczymy, jak trzeba robić, bo na razie nie ma.
Zgaś traktor i światła. Opuść ten łopatę.
Ja muszę na razie jakiś, bo ja nie pamiętam.
Zejdź, daj.
Dobra, dość.
Dobra, widzowie, zostawcie lajka, subika pod kanałem.
Zostawcie lajka, subika, potem też będziemy robić odcinek.
Dobra, to na razie, cześć wam, do usłyszenia.
Na razie, też wam.